Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Testowanie oprogramowania. Dzisiejszym tematem będą wskazówki, porady na temat tego, jak się wyróżnić jako osoba, która poszukuje pierwszej pracy jako tester oprogramowania. Podkreślam, że jest to oczywiście moja własna opinia. Jeśli masz jakiś inny punkt widzenia na ten temat, bądź chciałbyś o coś jeszcze wzbogacić ten materiał, to podziel się proszę w komentarzu. Na pewno będzie to wartość dodana dla osób startujących w tym zawodzie. W pierwszej kolejności wiadomo, że trzeba posiadać jakąś podstawową wiedzę na temat testowania oprogramowania. Poznać zagadnienia z sylabusa ISTQB, potrafić projektować przypadki testowe, wiedzieć, jak poprawnie napisać zgłoszenie z błędem. Takie umiejętności są jak najbardziej w porządku. Jednak osób, które będą posiadały podobne doświadczenie, jest całkiem sporo. Dlatego ważne jest, aby osoba aplikująca na stanowisko testera pokazała, że rzeczywiście się tym testowaniem interesuje i chce się w tym zawodzie rozwijać. Taką niewątpliwie dużą zaletą to będzie na pewno platforma uTest i Twoje doświadczenie na tej platformie. No, przede wszystkim Twoje doświadczenie na tej platformie. uTest jest platformą bezpłatną, możesz tam założyć swoje konto i oprócz akademii, w której zdobędziesz potrzebną wiedzę, będziesz miał również możliwość zdobycia praktycznego doświadczenia w komercyjnych projektach, bo w uTest różne firmy, różne organizacje tworzą cykle testowe, do których można dołączyć. W rezultacie otrzymasz stronę internetową, aplikację internetową, sklep, czy też aplikację mobilną do testów i będziesz mógł sprawdzić się w praktyce. I dodatkowo wszystkie defekty, które znajdziesz, będziesz mógł zaraportować w systemie zgłoszeniowym uTesta. I za takie raporty z błędów możesz również otrzymać jakieś tam małe wynagrodzenie. Takie doświadczenie można śmiało wpisać w CV i na pewno będzie to ogromny plus. Dużą zaletą w oczach rekruterów będzie Twoje portfolio na platformie GitHub. Możesz tam stworzyć repozytorium, w którym pokażesz rekruterom, co potrafisz. Możesz w nim zamieścić na przykład zaprojektowane przypadki testowe dla jakiejś aplikacji, jaką sobie wybierzesz, sporządzone plany testów, przykładowe zapytania z języka SQL, wyeksportowane pliki z kolekcją z Postmana, w których przygotujesz jakieś przykładowe testy dla dowolnego API, czy nawet dodać jakieś zgłoszenie z błędem, który znajdziesz przy okazji, przeglądając jakąś stronę internetową, a jest ich na pewno wiele. Innymi słowy, pokażesz to, co potrafisz. Takie portfolio dla deweloperów jest wręcz wymagane. Raczej rzadko się spotyka z taką sytuacją, że kandydat startujący jako deweloper, web developer nie podlinkuje swojego portfolio w CV, w których tam zamieści swoje realizacje, jakie wykonał przez ten najbliższy czas. Fajnie, że też się to zmienia, jeśli chodzi o świat testowania oprogramowania, choć i tak niedużo osób dodaje takie portfolio do CV, a jest to w mojej ocenie na pewno duży plus, wartość dodana.
Dobrym pomysłem jest dodanie informacji dla rekruterów, jakie kursy się przerobiło w ostatnim czasie, na jakich bootcampach się uczestniczyło. Informuje to o tym, że rozwijasz się w tym kierunku, robisz coś, aby stawać się coraz lepszym. Dodatkowo takie kursy bądź bootcampy mogą być niektórym rekruterom znane i zobrazować pewien zarys tego, co rzeczywiście potrafimy robić. Więc jeśli chodzi o dodanie takiej sekcji, to w mojej ocenie jest warto. Tworząc CV, logiczne jest to, że musimy w nim wypisać umiejętności, jakie posiadamy. Z zakresu oczywiście testowania oprogramowania. Najczęściej to wygląda tak, że dodajemy jakąś umiejętność, na przykład projektowanie przypadków testowych i klikamy Enter. Testlink i Enter i tak dalej. Albo przy umiejętnościach dodajemy dodatkowo jakieś gwiazdki, co kompletnie nic nie mówi o tym, na jakim poziomie opanowaliśmy dane narzędzie. Weźmy na przykład takiego Postmana, którego mają wpisane dwie osoby. Żeby lepiej zobrazować, to niech to będzie osoba Krzyś i niech to będzie osoba Ania. Obaj dali przy tej umiejętności dwie gwiazdki. Krzyś potrafi tworzyć zapytania, post, get, weryfikować status code, a Ania tworzyć zapytania, weryfikować statusy odpowiedzi, zautomatyzować te testy w Postmanie, wykonując różne asercje, podpiąć je pod Newmana, no i tam dodatkowo zintegrować z narzędziem CI/CD. Ale czuję, że jeszcze przed nią daleka droga, więc zamiast takich gwiazdek lepiej napisać po prostu krótko, co potrafimy rzeczywiście w tym narzędziu robić. Da to lepsze światło rekruterowi na nasze umiejętności i będzie widział, czy taki kandydat wpasowuje się w profil, w stack firmy, czy też po prostu nie. Myślę, że takie rady na pewno wzmocnią Twoją pozycję. Najważniejsze jest to, aby się po prostu cały czas rozwijać w tym kierunku i się nie poddawać.